Tłumisz wyrażanie siebie, wyrażanie swoich emocji i to później się odzwierciedla w tym, że dzieje ci się coś w ciele. Ta energia stłumiona musi ci wyjść gdzieś, musisz ją gdzieś wyrazić. Ciało jest instrumentem umysłu. Jeżeli pojawia się emocja, to ona musi być wyrażona. Jeżeli nie jest wyrażana, to jest tłumiona. Jeżeli tłumisz, to to zostaje w twoim układzie nerwowym i to musi gdzieś znaleźć ujście. I to znajduje ujście przez robienie ci różnych rzeczy w organizmie, że właśnie ci coś przeskakuje, że nagle czujesz, jakbyś mdlał, że nagle ci się kręci w głowie albo cię boli głowa. Ta energia musi gdzieś ujść. Jeżeli ty się skupiasz na tym właśnie, co ta energia robi, jak uchodzi, no to ciężej znaleźć tą przyczynę, ciężej znaleźć to przekonanie, które sprawia, że ty tłumisz te emocje, albo to przekonanie, które sprawia, że ty sobie wyobrażasz ciągle coś negatywnego i tłumisz tą energię i ona później wychodzi w ciele jako właśnie takie objawy, tak? Się skupiamy na objawach, somaty, o, na somatach się skupiamy. Nie skupiamy się na somatach, bo będziesz się skupiać na somatach, będziesz mieć więcej somatów.